Witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Lucid Dream. Z tej strony Nina i kontynuujemy. Gdzie my znowu jesteśmy? A! Rusz się! Mhm. Oj! No i po mnie. Dobra, trzeba coś tu podziałać chyba. A! Poczekaj. Co mam zrobić? Zepsułam. Świeciło się jedno, to nie świeci się żadne. A, muszę je zamienić, prawda? Tu, teraz ten dam tu. I tutaj chyba tego. Teraz dam tego tu, ten tu, a ten tu. I teraz tego dam tu. Tego tu, tego tu. I tego tu. Tak. Tak? Odpal to. Tak, udało się. Aha. No, ładnie. Dobra. Co dalej? Sio, won! Won! Chodź tutaj. Może to możesz zakręć to. Okej. No nie. Uciekanie przed jakimś... O. Potwór przeciska się przez tunel, którym tu weszłam. Czas ucieka, trzeba szybko coś zrobić. Ani drgnie, a potwór się zbliża. Weź metalowy pręt, weź łom. Jejku, demon uderzył w drzwi, oni go nie zatrzymają na długo. No, penumbra mi się przypomina. A co to jest to? O! Co to było? Co to jest to? Nie wiem. Zielone jajo, ten wentylator buczy. Mogę przestać buczyć. Ten wentylator już nie buczy, cicho. Mam zielone jajo, weź go zmiel albo coś i teraz włącz. No i co?
Włożyłam, włączyłam. Aha. Dobra. Aha. Nie, jestem pędrakiem. Włączyliśmy smrodka jej i... Tu? Tam chyba nic nie ma, nie? Tam nic nie ma, chodź tutaj. Gdzie żeśmy doszli? Co to? Soczewka. No zamontuj mu, nie? No to jakby nie widziała. Odpadła mu soczewka po prostu, chore oczko. Ojoj. Co to jest znowu? Ojej, co to znowu za zagadka? Nie, nie wierzę. Dlaczego? Jakiego masz zezulca śmiesznego? No, trzeba cię jakoś tutaj przebłagać, rozumiem? Dobra. Jaka jest zagadka? Takie coś mam ułożyć? Oj, co to było? Co to jest? Do czego to służy? Aha. Aha, musimy te oczka oślepić prawdopodobnie. Dobra. Mhm. Coś jest za nisko? To jest za nisko. Jakby do przodu bardziej, nie? A poczekaj, a całkiem, całkiem? Mhm. Dobra, zrozumiałam. Czyli to zostawiamy na maksa. Z tym to nie mam pojęcia, zaraz sprawdzimy, o co tu chodzi. O, właśnie. Tylko że musi być nie tak bardzo, tylko tak. Musiało być jeszcze trochę niżej, nie? Mhm. To niżej to które będzie? To. Okej. I teraz to drugie. To drugie to będzie to, nie? Okej. Załatwione. Oczy są załatwione. Chodź. Co to? Mapa. Mapa? O kurde. Mówi mi to wszystko, przy pani.
Oj. Pan ma mapę, pan sobie sam to zrobi. No, dlaczego nie? Soczewka. Czekaj, może to ta soczewka jest potrzebna. Może. Jest porysowana to. No to tutaj. Moim zdaniem to jest genialny pomysł, ale ty zawsze wiesz swoje, młoda panno. Młoda panno, tu chodzi o to, że ta soczewka jest bardzo porysowana i mnie się wydaje, że to by trzeba coś z tym zrobić. A ty nie chcesz nic z tym zrobić. Zobacz, tu. Dlaczego nie? No to co możemy zrobić? Możemy jakoś obrócić się? Okej, ale ja tu muszę coś zrobić. Poczekaj. Aha. Aha. Dobra, to nic mi nie daje. A tu? O. <gasps> To się kręci. Odkręca. Okej. Włożymy takie oczko. O. Wygląda to dość upiornie. Nie uważasz? Okej. Teraz możemy patrzeć, nie? Teraz... O kurde, jak dużo widzimy teraz. Teraz patrzymy w głąb siebie chyba. No to za wiele tu ruchów chyba nie mam. A, mam! O, to. Nie? Nie. Źle. Dobra, jeszcze raz. Muszę poznajdywać te różne rzeczy, tylko muszę przytrzymać po prostu. Musimy poznajdywać te konstelacje wszystkie. Tu jest. Tu jest. Teraz sprawdzę, co to jest. A co się stanie, jak mrugniemy, to będzie... Nie, to nic się nie dzieje. Okej. A musimy... Może ta? Taka samotna gwiazda. Ojej, to pozostałości zwierzy zegarmistrza. Tak mi przykro. Rozpierdzieliłeś wszystkie światy. I co? Aha, a to? Tamto tak duża... Nie, to nie. Ta jest taka wielka, nie? No, ta. Nie? A to poczekaj, bo to jest na zielono, tak? To poczekaj. Mapa. To jest to. Jeszcze żółta, czerwona i niebieska, czyli takie skupisko, to będzie żółta. Takie skupisko. A na pewno nie będzie to któreś z tych.
To nie. Znaczy nie, to w sumie ona jest obok, to będzie ta. Okej. To planeta Onejromanty. Pan Księżyc chyba nie widział, co robi, zabierając mnie tam. No raczej. Czyli to jest na jaki kolor? Na żółty. No mówiłam. To jest żółta. Dobra. No. Żółta. Teraz musimy niebieską i czerwoną znaleźć jeszcze. One będą wyżej. Tak? Dobrze myślę? Czy one... Tak, chyba tak. Może ta. Nie, raczej ta. Aha. Nie znam tego miejsca. Może tam znajdę schronienie? Pomału. Jeszcze mamy jedną do obejrzenia. Zieloną, tak. Ona będzie gdzieś... Może to to? O. To pan Księżyc. Jest cały i zdrowy, smacznie śpi. Super. Już się czai na niego kolejna satelita. Dobra. Mamy wszystkie. Co dalej? No ale... Co dalej, dziewczynko? Możemy się gdzieś teleportować? To mówię, że tutaj nie znasz tego miejsca, tak? Jak się tam przenieść? Co? To jest droga mleczna, nie? Wszystkie zobaczyłam. Może kredkami coś wykreślę sobie, nie? Poczekaj, bo... A ta? Taka różowa? O. Twój tata z planetą. Tato, to ty, nie wierzę. I podryfował w kosmos. Wszystko? O. No i została po nim parasolka. Chodź. Gdzie ona spadła? A tam, chyba tam, gdzie te oczy. A co to jest to? Czekaj. Najpierw tu. To jest to, co wypełzło z... O kurde. To jest to, co wypełzło tam z tego, co miał uwięzione. Parasolka taty. Tam u tego psychiatry, tak? No to fruń, dziecko.
Oj. Stawimy czoła naszemu strachowi, tak? Co się stało? Gdzie ja jestem? Chyba cię zeżarł. Rozwalimy ten strach od środka. Drewniany stolik. Te plakaty są straszne. Możemy mu domalować coś, nie? A na stoliku coś... To jest jego serce. Prawdopodobnie. To serce wygląda przerażająco. Domalujemy mu coś, nie? To może... Czekaj. Dźgniemy. A, ma obronę. To nie wiem. To połóż parasolkę. Musimy ją no rozebrać, w sensie, żeby była bardziej ostra? Nie mam pojęcia, co robię. No, czemu nie? Pomaluj, będzie mniej straszne. Więc strach będzie słabszy. Znowu malujemy. Wszystko jest piękne, śmieszne, zabawne. Prawda? No. I się już nie boimy. No maluj, siadaj, maluj. Co dzieci robią z kredkami? Malują. Dźgaj. Bestie. Zabij strach. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie jesteśmy gotowi. No to jeszcze musimy przemyśleć parę rzeczy. No. Namalowałam już wszystko. Wszystko jest pomalowane. A ona tu nie chce siadać i ma... O, teraz. Kartki papieru. No maluj. Papierowy kwiatek. Aha. I to muszę poprzyczepiać. Tu? Papierowy kwiatek. Okej. Papierowe słońce. Dwa papierowe serca. Dobrze? Maleje. Chyba maleje. Jest! Zabiliśmy ją. Zabiliśmy ten strach.
Okej, dzień dobry. Lucy, Lucy, od początku wiedziałem, że sobie z nim poradzisz doskonale. Już ci nie ufam, Onejromanto, zostaw mnie. Lucy, nic nie rozumiesz, dziecko. Wszystko idzie zgodnie z planem. Planem? Ten potwór był zaplanowany? Larwa? Nie do końca, ale to, że pokonasz swój strach i lęk, tak. Widzisz, im mniej się bałaś, tym słabszy był demon. Aż puf i go nie ma. Od początku o to chodziło. To mi wcale nie pomogło. Onejromanto, nic się nie zmieniło. Jestem tutaj sama, nie widzisz? Widzę, Lucy. Dlatego właśnie tu jestem. Długo czekałaś i zaraz wszystkiego się dowiesz. Wsiadaj do statku kartografa i odnajdź Favel Babel. Obserwowałaś je wcześniej na niebie. Zbliża się koniec twojej podróży. Czy mam wybór? Zrobię, jak mówisz. Doskonale. To miejsce wygląda jak moje podwórko. One way ticket to the moon? Kim jesteś? Spóźniłaś się. Kto ja? Tak, czekaliśmy na ciebie, Lucy. Już miałem zamykać, ale góra poinformowała, że już jesteś w drodze. Będą musieli mi zapłacić za nadgodziny. Jaka góra? Sam szef. Musisz być naprawdę ważna. Dawno nie widziałem go aż tak zaaferowanego. Gdzie ja właściwie jestem? Paweł Babel, witamy. Ja jestem arcyanioł Lennon. Pogadałbym z chęcią, ale kończy się moja zmiana. Idź szybko do gabinetu szefa, nie pozwolę mu czekać. Dobra. A super. Boże, dziecko, gdzie ty łazisz? Oj, nie po oczach. O. Lucy, wyczekiwałem cię. Myślałem, że już się nie zjawisz, drogie dziecko. Czy to ty jesteś szefem, o którym mówił anioł Lennon? Nie takie pytanie miałaś w głowie, lądując tutaj. Nie jest istotne to, kim jestem. Istotny jest cel twojej podróży. Powiedz mi proszę, co będzie z tatą? Już prawie go odzyskałam. Byłam tak blisko, ale na koniec wszystko zawiodło. Twój ojciec odszedł. Przykro mi, ale zegarmistrz światła miał rację. Nie da się zmienić przeszłości. Można za to budować lepszą przyszłość. Nie to chciałam usłyszeć, proszę pana. Udowodniłaś, że umiesz pokonać strach. Wiem, że pokonasz również ten przed utratą kolejnej bliskiej osoby. Strach przyciąga demony. Tak jest i teraz.
Mówisz o mamie? Czy chociaż jej będą w stanie pomóc? Lucy, tak bardzo skupiłaś się na innych, że zapomniałaś o sobie. Podejdź bliżej, dziecko. Bliżej czego? Aha. Duże masz rąsie. Czemu ta rąsia jest na łańcuchach? No. A. To mój pokój, ale inny, jest piękny. Czy ktoś go wyremontował, ale kiedy? Może inaczej widziałaś, bo byłaś w depresji. Zawsze taki był, Lucy, mówiłam. I jest też mama, dobrze wygląda. Czy choroba odeszła? Widzisz świat inaczej, Lucy, kiedy nie otacza cię strach i lęk. Zaczynam rozumieć, czy to ja potrzebuję pomocy? Jesteś mądra i silna. Mama za tobą tęskni, idź do niej, dziecko. Lucy, kochanie, tak dawno nie widziałam twojego uśmiechu. Mamo, wróciłam do ciebie, tak bardzo cię kocham. Moja Lucy, poradzimy sobie z problemami, nie martw się. Już się nie martwię, mamo. Teraz wszystko będzie już dobrze. A to co? Okej. Ten cień. A to spalony cyrograf, który się nie spalił do końca. I koniec gry w taki sposób? Okej. <laughs> Jestem zdruzgotana. Więc skończyliśmy grę. No cóż, piękna, piękna historia, wzruszająca. Zakończenie mnie trochę zbiło z tropu, szczerze mówiąc. No ale no, z happy endem. Chyba. Bo w sumie może to dowodzić tego, że te strachy Lucy jednak odeszły, ale tak nie do końca. One gdzieś tam zawsze gdzieś będą, nie? No więc, no, dosyć naprawdę ciekawa pozycja, ładnie pokazana też psychologicznie trochę, jak dziecko sobie próbuje poradzić ze stratą ojca i z problemami innymi i naprawdę, naprawdę fajna gra. Więc dziękuję bardzo za tę wspólną przygodę. Do usłyszenia. Pa, pa!